Wyjątkowy mikroklimat jaskini, a flora i fauna otoczenia. Przy okazji warto wspomnieć o mikroklimacie panującym w jaskini. Jest tu dość wilgotno, a temperatura jest stabilniejsza niż na zewnątrz. Dzięki temu pewne gatunki porostów, glonów czy nawet niewielkich owadów, między innymi owady jaskiniowe, znajdują tu dogodne warunki do życia. Oczywiście Sangsot nie jest tak rozległa, by tworzyć oddzielny, zupełnie unikatowy ekosystem jak w przypadku największych jaskiń świata. Niemniej wciąż funkcjonuje tu pewien naturalny obieg wody, która przecieka przez skały, gromadzi się w niewielkich zagłębieniach, a następnie wyparowuje lub spływa na niższe poziomy. Na powierzchni wyspy Bohon natomiast rozciąga się gęsta roślinność tropikalna, w której skład wchodzą drzewa, paprocie i inne rośliny charakterystyczne dla regionu. Można tu spotkać małe jaszczurki, a od czasu do czasu również inne gatunki drobnych zwierząt, takich jak wiewiórki czy ptaki szukające schronienia w zakamarkach skał. Z tego powodu spacer do wejścia jaskini może być przyjemnym, choć krótkim, obcowaniem z naturą, jeśli tylko mamy otwarte oczy na otaczający nas świat.